Siema, i to jest kolejny odcinek vlog, mój vlog. I dziś sobie porozmawiamy tak, bo ostatnio miałam bardzo dużo widzów, dwadzieścia cztery wyświetlenia mojego pierwszego filmika. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ no, dużo ludzi mnie ogląda, ja naprawdę tylko sam nie robiłem. To mnie oglądali, mam nawet <laughs> jeden komentarz tylko. No i ten jeden komentarz mnie tak trochę zmotywował, no ale co tam jeden komentarz. Prosiłbym o więcej komentarzy. Zaraz wam tu puszczę jakąś muzyczkę. Hmm. Czekajcie. Czekaj, nie wiem, czy wy słyszycie. No i będziemy sobie porozmawiamy. Bardzo fajnie, że właśnie mnie tutaj oglądacie, ja się z tego cieszę. No i fajnie nawet. Okej, zaraz będziemy kończyć, bo na razie nie mamy o czym rozmawiać. Dajcie komentarze, albo jak ktoś nie ma na przykład tego konta na odcinek sobie zrobi, to wtedy możemy porozmawiać przy komentarzach. Skype'a podam w opisie. Mam też kolegę takiego, który tam Minecraft nagrywa, to podam też link w opisie do jego filmików, więc będzie fajnie. Okej, będziemy kończyć, no to kończymy. Pa, do następnego odcinka. Motywujcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, no i pa!